Cześć, została nam jeszcze jedna sprawa. Chcę, żebyś sobie uświadomił, że edukacja tradingu jest najważniejsza, a kluczem do tego jest strategia. Jeżeli już przeszedłeś początkową drogę i masz wprawę w używaniu aplikacji tradingowych, również dzięki potencjalnym danym do handlu z GrowUp Trade Center, to pamiętaj, że Twój handel i Twoje wyniki będą wynikały z Twojej sprawności i zrozumienia rynku oraz efektywności w stosowaniu strategii. Pamiętaj, że GrowUp Trade Center jest znakomitym środowiskiem, które pozwala Tobie zaznajomić się z aplikacją MetaTrader 5, z podstawowymi danymi, które edukatorzy wyznaczają po odpowiedniej analizie technicznej na platformie TradingView, wynikającej z ich zasad strategii. W związku z tym jest to bardzo istotne, abyś na każdej sesji uczył się i tym samym poszerzał swoje umiejętności poruszania się po rynku, a co za tym idzie, nauczył się rozumienia go w taki sposób, aby twój samodzielny handel przynosił oczekiwane zyski, a ty budował swoją niezależność. Zapamiętaj to, ponieważ trading ma być przyjemnością. Więc jeżeli będziesz działał stanowczo i konsekwentnie, wtedy ten świat stanie przed tobą otworem, a ty zbudujesz swoją całkowitą niezależność i osiągniesz swoje cele. Tego z całego serca tobie życzę. Dziękuję tobie za uwagę. Do zobaczenia.